Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani się z ludźmi nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Najpierw Jezus mówi o tym, że mamy modlić się i nie ustawać. Modlić się i nie ustawać. To wydawałoby się nieprawdopodobne, niemożliwe, bo przecież trzeba pracować, trzeba spać, trzeba coś zjeść, pobawić się. Tymczasem modlitwa nieustanna. Mówi się nieraz modlitwa Jezusowa. Modlitwa Jezusa w nas. Modlić się i nie ustawać. Całe nasze życie powinno być przeniknięte duchem modlitwy, duchem relacji naszej z Bogiem. Całe życie nasze. A kończy Jezus ta dzisiejsza Ewangelia kończy się, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Stawia pytanie, jakby miał wątpliwość pewną, a może chce nas zmusić do pewnego myślenia, do zastanowienia, czy jeszcze, przecież tyle ludzi traci wiarę, odchodzą, coraz mniej jest. Czy Syn Człowieczy, czy Jezus, gdy przyjdzie, znajdzie jeszcze wierzących ludzi? Czy znajdzie wiarę we mnie? Jest współzależność między wiarą a modlitwą. Modlitwa jest aktem wiary. Człowiek, który nie wierzy albo który słabnie w wierze, coraz mniej się modli. I sprowadza modlitwę do pacierza albo do jakiegoś bełkotu takiego rutynowego. Modlitwa jest relacją, jest rozmową, jest dialogiem miłości. W tej relacji mam kontakt z Jezusem, czuję to, wierzę, że On mnie słucha, że czeka na mnie, że mówi do mnie.
I modlitwa musi w nas się rozwijać. Jeżeli ona marnieje, staje się coraz mniejsza, to i wiara nasza jest mniejsza. I w końcu może się okazać, że Syn Człowieczy przyjdzie, a nie znajdzie we mnie wiary, bo przestałem się modlić. Jest współzależność. Jaka jest twoja modlitwa, taka jest twoja wiara. Jaka jest twoja wiara, taka jest twoja modlitwa. Różne mogą być modlitwy. Może być pacierz odmawiany, a może być medytacja, czy wydłużona adoracja. Może być wsłuchanie się w Słowo Boże, odczytywanie Ewangelii, czy modlitwa psalmami. A może być modlitwa, w której my z serca mówimy do Boga naszymi słowami, wyrażamy naszą miłość, wdzięczność, czy też prośbę. Modlitwa od do. Może za mało czasu się modlisz, a może nie jest to modlitwa intensywna, głęboka, może jest zbyt powierzchowna, płytka, taka banalna albo po prostu rutynowa. Rutyna nam grozi w modlitwie bardzo. Musimy więc zatroszczyć się o naszą modlitwę. Musimy uczyć się modlitwy i motywować się do modlitwy. Ona jest naprawdę bardzo potrzebna nam w życiu. Nie zawsze sobie zdajemy z tego sprawę. Gdy Jezus przyszedł do Marii i Marty, to Maria usiadła u stóp Pana i przysłuchiwała się, co On mówi, a Marta krzątała się wokół różnych spraw. I miała pretensje do Jezusa, że Jezus ją nie popędzi do roboty. A Jezus powiedział Marcie, że Maria najlepszą cząstkę obrała, której nie będzie pozbawiona. Tak, usiąść u nóg Pana i słuchać, co On mówi, to jest modlitwa. To jest najlepsza cząstka twojego życia. Jeżeli tak będziesz robił, to rzeczywiście, rzeczywiście Syn Człowieczy przyjdzie i znajdzie wiarę w twoim sercu. Twoja wiara rośnie przez modlitwę. A jeżeli będziesz modlitwę minimalizował, nie będziesz miał czasu na modlitwę, będziesz ją skracał, albo po prostu stanie się jakimś takim po prostu bełkotem, to po prostu to twoja wiara zaniknie. A wiara jest potrzebna nam, bo bez wiary naprawdę nie można żyć. Oczywiście są ludzie, którzy nie mają wiary i żyją, ale to nie jest życie, to nie jest pełnia życia, to jest taka wegetacja. Panie, przymnóż nam wiary, potrzebujemy Ciebie. Naucz nas modlić się. Pokaż nam, że modlitwa jest tą najlepszą cząstką Twojego życia. Przyjdź, Panie, przyjdź, Panie. Aby nasza wiara nie ustała, daj nam wytrwałość w podążaniu za Tobą w modlitwie naszej i w poszukiwaniu Ciebie w naszej codzienności. Alleluja.